Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj poruszyć bardzo ciekawy temat, a mianowicie związek z partnerem, z partnerką z, z dużą różnicą wieku. Niedawno odbyłem bardzo ciekawą rozmowę z kobietą, która no, tutaj zastanawiała się, czy kontynuować relację, kontynuować związek z mężczyzną, który jest od niej dwadzieścia, dwadzieścia lat młodszy. No, kobieta była w wieku pięćdziesiąt plus, prawda? No i mamy trzydziestokilkuletniego mężczyznę. No, powiedzmy sobie jakby szczerze, statystyka wskazuje na to, że utrzymanie takiego związku no, po prostu jest trudne. Naj-, że najtrwalsze są związki takie, które, gdzie różnica pomiędzy partnerami wynosi kilka lat. Wówczas mamy do czynienia z podobnymi, z podobną grupą znajomych, z podobnymi problemami, z podobnymi zainteresowaniami, prawda? Natomiast w przypadku większej, większej różnicy wieku, no już dochodzą dwie różne grupy znajomych i no po prostu zupełnie, zupełnie inne rzeczy. Więc z perspektywy jakby takiej można powiedzieć, że ten związek jest skazany na niepowodzenie. Natomiast no, nie ukrywam, że mam inny pogląd w tej sprawie i tak logicznie i statystycznie podchodząc do tego problemu, no, po prostu można się rozczarować. Dlatego, że są przykłady związków z dużą różnicą wieku, zarówno kiedy to mężczyzna jest starszy, albo kiedy kobieta jest starsza, które trwają pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat i jeszcze dłużej. No i się jakby okazuje, że one przeczą, czy logice przeczą no, statystyce. Trzeba jakby powiedzieć na samym początku jedną rzecz. Co takiego jest w tym związku, gdzie kobieta jest starsza, mężczyzna jest młodszy, że spaja ten związek? Jakie są argumenty, argumenty jakby obu stron, tak? No, najczęściej mężczyzna mówi, że imponuje mu poważne podejście do życia kobiety, imponuje mu pewna stabilność, możliwość porozmawiania, prawda, no, na różne tematy, zainteresowania. To jakby dla, dla takiego młodego mężczyzny jest elementem, no, elementem takim, który jest atrakcyjny. No i oczywiście też sprawy intymne tutaj też są dość, dość ważne. No, w przypadku kobiety, starszej kobiety, która ma młodszego partnera, sprawą jakby tutaj chyba najistotniejszą jest potwierdzenie w jej oczach jej atrakcyjności. Jej atrakcyjności i zbud- i na tej bazie zbudowanie sobie poczucia, poczucia własnej wartości. Także jeszcze mogę poderwać takiego młodego faceta i jestem dla niego atrakcyjna, jestem dla niego no po prostu ważna. To tak bym powiedział, filozofując troszeczkę od drugiej strony i zastanawiając się, co kto, co kto myśli. Natomiast, natomiast proponowałbym jakby no nie wchodzić aż w tak mocne rozważania przy wyborze partnera, tylko zastanowić się nad jedną rzeczą. Jak mi z tym człowiekiem jest? Czy jeżeli jestem kobietą i patrzę na takiego młodego człowieka, to co mnie w nim pociąga? Czy to jest, czy to są sprawy intymne, czy to jest jakby jego spraw, sprawność, jego podejście do życia, jego efektywność, jego no po prostu sprawczość, czyli to, że mu się po prostu chce wiele rzeczy, tak? Nie, nie przesiaduje na kanapie i nie ogląda telewizor, czy, czy filmy, czy z nosem w internecie, tylko że po prostu chce mu się działać, chce mu się robić. Czy to jest jakby ten element, czy to no jakby jest taką, taką kwestią, tak? I to jest, i to jest chyba najważniejsze. I to jest chyba najważniejsze, czyli czy jest mi dobrze z tym człowiekiem. A bycie dobrze zaczyna się od rozmowy. Jak nam się rozmawia? Prawda? Czy jesteśmy w stanie przegadać kilka godzin, nie męcząc się sobą, tak? Czy znając się ileś tygodni, ileś miesięcy, prawda, ta znajomość ewoluuje. Czy mamy, zostało nabudowane zaufanie, czy jesteśmy w stanie do czegoś się przyczepić w zachowaniu tego, tego młodszego partnera, tak? Czy raczej, czy raczej nie? No. Czy sami, czy będąc kobietą, nie popełnia, nie popełniam tutaj po prostu błędów w zakresie, w zakresie tej relacji. Czy tutaj, czy tutaj coś nie, nie są przekraczane jakieś, jakieś bariery, nie są przekraczane jakieś granice. Czyli kwestia, kwestia skoncentrowania się na tym, jak ja przeżywam ten związek, jak mi jest w tym związku, czy się w tym związku realizuję. No i to jest jakby pierwsza sprawa. A druga sprawa kontemplacji życia, kontemplacji każdego tygodnia, każdego dnia. Czy po prostu każdy, każdy przy, przeżyty, zaliczony miesiąc w, w fajnej, dobrej relacji jest naszą wygraną. Nie jest to proste. Powiedzmy sobie szczerze, że utrzymanie takiego związku poza dużym miastem no jest problematyczne. No, ludzie patrzą, tak jak to się mówi, i, i obgadują, i gadają, i starają się y, ocenić, zniechęcić, y, zrobić przykrość w jakiś tam y, sposób. W związku z tym, w związku z tym praktycznie ograniczamy się tylko i wyłącznie do anonimowości y, dużego miasta, wielkiego miasta, które pozwala na, na utrzymanie w dłuższym terminie tego typu, tego typu relacji. No ale jeżeli już jesteśmy już w większym mieście i mamy tutaj warunki ku temu, żeby tego typu relacje utrzymać, no to jest nam, jest nam w niej dobrze, to czemu po prostu nie? Pamiętajmy o jednej rzeczy, że bardzo rzadko zdarza się, żeby spotkać jedną osobę na całe życie i naprawdę przeżyć z nią spełniony, szczęśliwy, bardzo efektywny i wydajny związek. Najczęściej, najczęściej osoby spotykają się i odpowiadają sobie w, no, krót, w krótszych okresach, tak? pięć, dziesięć, piętnaście lat. Tak mniej więcej to wygląda. Mają razem, nie wiem, zamieszkać, wziąć kredyt hipoteczny, mają się z tego związku rodzić dzieci, mają przeżyć, przeżyć, prawda, jakieś, ze sobą jakieś wydarzenie. Czyli no, coraz obserwując mm, związki, coraz bardziej uderza nas czasowość tych relacji. Czasowość. Nawet jeżeli mamy do, możemy wskazać, że to małżeństwo, prawda, jest ze sobą trzydzieści lat. No ale ja nie mówię o małżeństwie, nie mówię o czasie trwania małżeństwa, tylko mówię o związku i jego, no, po prostu speł-, jego spełnieniu, jeżeli partnerzy są spełnieni, tak? Czy oni trwają ze sobą, czy się przyzwyczaili do siebie, czy y, są ze sobą, bo w tym wieku już nie wypada się rozwodzić, prawda? No różne są tutaj wyjaśnienia. Także, także to jest jakby kwestia y, zasadnicza, y, czasowość tego związku. Miejmy tego świadomość, no ale oczywiście y, my lubimy planować, lubimy mieć kontrolę. W związku z tym, y, no po co ja tutaj będę wchodziła w związek z młodszym facetem, jak i tak ten związek nie przetrwa trzech czy pięciu lat. Być może jest to prawda. Natomiast najbliższy rok na pewno będzie bardzo udany. I takiego sposobu, mili Państwo, Wam życzę. Przeżywania dnia dzisiejszego, przeżywania bieżącej chwili. Dziękuję za uwagę.